Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku nie, nie będzie żadnych porównań butów, ani żadnych nowych butów, chociaż garniturów jeszcze nie widzieliście, ale tak jak pewnie zauważyliście po opisie albo miniaturce, tematem odcinka będzie to, jakie buty na outdoor, a jakie buty na indoor, czyli na halę. I cóż, zanim przejdziemy do samego odcinka, pamiętajcie subskrybować kanał, za co będę mega wdzięczny, oraz polubić ten film, za co będę jeszcze bardziej wdzięczny, ponieważ dotrze on do większej ilości osób i nie będzie trzeba pisać na każdej grupce, jakie buty na dwór, jakie buty na halę. Ponieważ takie pytania się pojawiają wszędzie, nawet u mnie na Discordzie tysiąc siedemset trzydzieści razy, ale tam wolno pytać, więc zapraszam do Discorda. W tym momencie ludzie, którzy grali w latach dwutysięcznych, zapytają się, jak to buty na halę i na dwór. No przecież to te same buty, po prostu zakładasz i grasz. No nie do końca, moi drodzy, ponieważ w przeciągu ostatnich pięciu lat, tak zauważyłem, wcześniej nawet jeszcze Jordany, tutaj mamy trzydzieści, one nie miały tego problemu, że ta guma była taka miękka w podeszwie. Od kiedy firmy zaczęły wprowadzać te swoje budżetowe linie i w nich wrzucać tą twardszą gumę do podeszwy, a tą bardziej miękką do tych sygnowanych głównych linii, no to wtedy nastąpił ten podział. I jest to spowodowane tym, że wcale nie tym, że chcą być dla was lepsi, czy żeby wam się lepiej grało, oni po prostu chcą zarobić więcej i sprzedają jedne buty na dwór, jedne na halę. Weźmiecie te na halę, na dwór i zajadą wam się mega szybko. Weźmiecie te z dworu na halę i w sumie nic się nie stanie, więc te możecie kupować i tu, i tu. Tylko wiadomo, że tamte będą no troszkę inne materiały, ale jakie czym się różnią, już mówimy. Tutaj mamy najnowszy przykład obuwia outdoorowego, czyli Freak Immortality. Czym one się różnią? No przede wszystkim twardością gumy. Ta guma jest tu na tyle twarda, żeby przede wszystkim nie zniszczyła się szybko. Ten but ma kilkadziesiąt godzin na dworze, gdzie załóżmy na przykład P G cztery byście założyli, to po kilkunastu godzinach miałyby startą podeszwę. Mówię gry oczywiście, a nie użytkowanie, chodzenie. Dodatkowo but jest dość przewiewny i jest z mega tanich materiałów i jest przez to sam mega tani. Dlatego jest wersją budżetową i on kosztuje o dwieście złotych mniej niż wersja normalna. A jak wygląda wersja normalna? To ich budżetową wersją są J C Immortality, są to Freaky trójki. I tak, tutaj guma pod palcem cała ci się wygina.
Dzięki czemu na hali, czystej hali, one kleją się super i to jest główna przewaga butów e, takich stricte na halę, że tam powiedzmy jest lepsza trakcja. Ta trakcja jest dużo fajniejsza, ponieważ mogą zastosować tą bardziej miękką gumę, która się zatrzymuje, więc to jest główny plus. Dodatkowo są troszkę inaczej zbudowane, one mogą być troszkę grubsze, dzięki czemu wasze stopy mogą się troszeczkę bardziej gotować, ale no nie gracie w czterdziestu stopniach na dworzu. No i tak do tego chyba podchodzą. I teraz zapytacie się, czym to się różni? No przecież powinny być buty do gry i takiej, i takiej. I mamy tutaj Garnety. Buty z dwa tysiące trzeciego roku. Buty sygnowane przez jednego z najlepszych zawodników wtedy w lidze, czyli Kevina Garnetta. Ojejku, jak ja go lubiłem. Tutaj ta podeszwa jest z betonu. Naprawdę. To nawet ta, która jest twarda, taka nie jest. Nie ma opcji. W ogóle zastosowanie materiałów jest kompletnie różne. Do tego cholewka, chociaż uważam, że jest przepiękna, no też jest inna. I koszykówka ewoluowała w tą stronę, że buty outdoorowe są inne, indoorowe są inne. I wiadomo, jest to spowodowane nowymi materiałami oraz tym, że chcą z was wydoić kasę. No ale teraz, czym się kierować przy zakupie butów na halę i na dwór? Topkę najlepszych butów outdoorowych mieliście na moim kanale. Topkę dziesięciu najlepszych butów w ogóle, a tam były same halowe praktycznie, też mieliście na moim kanale, ale gdybym miał dać kilka takich podstawowych rzeczy, które, którymi powinniście się kierować podczas zakupu tych butów, no to tak. Twardość podeszwy, jeśli chodzi o outdoor. Najważniejsza rzecz. Czy guma nie jest za miękka, czy nie będzie się szybko niszczyć i czy but nie jest za drogi. To są najważniejsze rzeczy. Polecam Genisy Immortality, do tego New Balance'y. Naprawdę. Ich sygnowane linie są takie, że mają tak twardą podeszwę, że ona się sprawdzi naprawdę na outdoorze, a dałem je też wysoko w topce zwykłych butów, na przykład te New Balance Two Way. To jeśli miałbym powiedzieć jedną firmę, która dąży do połączenia, to jest New Balance. Przede wszystkim twarda podeszwa i niska cena. Nie płaćmy za dużo za buty, które powinny się szybko zniszczyć. No bo oni też chcą, żeby te buty się zniszczyły, no sorry. Im więcej butów kupicie, tym więcej oni zarobią. Takie życie. Jeśli kierujemy się butem indoorowym, no to to już zależy od waszych indywidualnych upodobań. Ale no, jednym z ważniejszych rzeczy będzie trakcja, a jeśli mamy możliwość wybrania butów, które się lepiej kleją na parkiecie, no to wybrałbym te, bo to jest dość ważne. A amortyzacja i inne rzeczy, no to już zależy naprawdę od osoby. Poza amortyzacją, no to już wygoda buta, czy, to, czy but jest niski, czy wysoki, no to to już są takie indywidualne wymagania i to, czego wy potrzebujecie. I nigdy nie słuchajcie kogoś, kto wam mówi, że te buty są najlepsze dla was. Dajcie znać, co myślicie o tym odcinku i czy chcielibyście w przyszłym tygodniu zobaczyć odcinek, jak ponownie tłumaczę, że buty na dane pozycje w koszykówce nie istnieją, bo uważam, że ten temat powinno się wałkować tysiąc razy. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku już we wtorek. Cześć!